Jaki to jest, jakbyśmy tak mogły scharakteryzować właśnie ten śląski strój ludowy?
Tutaj trzeba powiedzieć, że właśnie jest cała grupa śląskich strojów ludowych i ta grupa jakby nam najbliższa, czyli te stroje górnośląskie, w skład których wchodzi między innymi ten taki najbardziej rozpoznawalny, czyli rozbarski z okolic właśnie Bytomia, a później mamy strój pszczyński, mamy raciborski, rybnicko-wodzisławski. Do grupy strojów górnośląskich wchodzi również strój górali śląskich, czy też wołaski, właśnie cieszyński. I później możemy się poszerzać dalej, aż w stronę stroju nyskiego, przepraszam, oleskiego, opolskiego, czyli cały teren Opolszczyzny, bo to przecież też jest Górny Śląsk, aż poszerzamy się do Śląska, czyli już tu wchodzimy w stroje dolnośląskie.
I rozumiem, że wystarczy jakikolwiek z tych, które pani wymieniła, strojów założyć i można się pojawić na próbie ustanowienia rekordu. Zgadza się?
Dokładnie tak.
A sama merynka wystarczy, czy raczej to musi być kompletny?
Nie, no to musi być kompletne. Nie można przyjść, powiedzmy, w dżinsach i merynce. Należałoby tutaj się ubrać w strój taki klasyczny, czyli albo mężatki, albo panny, kawalera, starszego mężczyzny, czyli mieć albo
Poziom naładowania 70%.